W tym odcinku zobaczycie, jak powstają zdalnie sterowane dźwigi na gąsienicach. W branży transportowej, wyposażenia budownictwa, ogrodniczej czy metalowej używa się niewielkich żurawi, które pomagają podczas ładowania, przewożenia ładunków, w prowadzeniu prac budowlanych, w tym m.in. przy montażu szyb w oknach. Dzięki temu, że są niewielkich rozmiarów, z powodzeniem można je stosować w trudno dostępnych miejscach. Ponadto są łatwe w transporcie i radzą sobie z naprawdę ciężkimi ładunkami. Takie urządzenia produkowane są w Polsce, a my postanowiliśmy sprawdzić, jak wygląda ten proces. Dlatego odwiedziliśmy bielską fabrykę dźwigów BEFARD. Bohaterem tego odcinka jest mini żuraw BEFARD XM800, montowany na podwoziu gąsienicowym typu Pick and Carry z funkcją obrotu kolumny. Jak sama nazwa wskazuje, ma udźwig 800 kg. Jest sterowany radiowo i porusza się na niebrudzących gąsienicach, które pozwalają na pracę zarówno w trudnym terenie, jak i wewnątrz hal produkcyjnych. Najpierw powstaje projekt urządzenia. Ten etap zaczyna się od fazy koncepcyjnej, a kończy na testach wytrzymałościowych i wykonaniu prototypu. Firma dysponuje oprogramowaniem projektowym oraz specjalistycznym oprogramowaniem do wykonywania obliczeń wytrzymałościowych i przeciążeniowych. Można rozpocząć produkcję. Zaczynamy od zakładu numer 1 w Łękach, który zajmuje się produkcją elementów konstrukcji urządzeń dźwigowych. Najpierw w ruch idzie wycinarka laserowa. Do maszyny wgrywa się program, a ta wykrawa z blachy poszczególne elementy. Tuż obok znajduje się wycinarka do rur i profili. Wycięte detale wygina się na prasach krawędziowych. Ta prasa, którą widzicie, posiada nacisk 320 ton. Można tu giąć blachę o grubości do 20 mm. W magazynie półfabrykatów znajdują się elementy, które oczekują na spawanie, lakierowanie lub montaż. Działa tu zdalnie sterowana platforma gąsienicowa TR300 o udźwigu 300 kg. Jest ona w stanie poruszać się po schodach, co okazuje się bardzo przydatne w małych pomieszczeniach.
Części wózka naszego mini żurawia trafiają do spawania. Prace wykonują roboty spawalnicze. Do największych elementów przeznaczone są standardowe roboty spawalnicze, do mniejszych zaś łatwe w obsłudze stanowiska spawalnicze z tak zwanymi kobotami. Detale wędrują teraz do śrutownicy kabinowej, gdzie czyści się je śrutem staliwnym pod wysokim ciśnieniem. Operator jest ubrany w specjalną przyłbicę ochronną, wentylowaną świeżym powietrzem. Czas na malowanie. W lakierni nabierają kolorów takich jak na przykład zielony, czerwony i niebieski. Ale na życzenie klienta możemy wykonać dowolny kolor według palety kolorów RAL. Najpierw nanoszony jest podkład. Wygrzewa się go w piecu, po czym następuje właściwe malowanie. I znowu piec z temperaturą 180 stopni Celsjusza. Po wyschnięciu części są gotowe do montażu. W tym celu odbywają podróż do zakładu w Kozach. Zanim zobaczymy, jak wygląda proces montowania produktu, zajrzyjmy na chwilę do hali produkcyjnej, a są tu ciekawe rzeczy. W jej pierwszej części znajdują się frezarki, między innymi UMC 1000, pięcioosiowa maszyna służąca głównie do obróbki wielkoformatowych elementów maszyn oraz elektrodrążarka drutowa, która służy do wycinania skomplikowanych kształtów metodą elektroerozji. W dalszej części hali pracują tokarki numeryczne. Sterowane cyfrowo urządzenia obrabiają każdy rodzaj materiału, od stali zwykłej, konstrukcyjnej, ulepszanej po mosiądz, aluminium i plastiki. Teraz przechodzimy do serca zakładu, czyli hali montażowej, gdzie produkty łączone są w całość. Przede wszystkim mini żurawie z serii TB7002, ale po drugiej stronie hali widać także nasze samobieżne dźwigi XM800. Na tym etapie większość prac odbywa się ręcznie. W dziale elektrycznym oprócz okablowania i instalacji do maszyn składa się piloty do zdalnego sterowania. Od A do Z są autorską produkcją Befardu. Gotowe produkty trafiają do działu kontroli jakości. Sprawdza się tu wszystkie układy, a po podpięciu maszyny do komputera dokonuje konfiguracji. Mini żurawie mogą szykować się do lotu. 85% z nich trafi do klientów zagranicznych na wszystkich kontynentach. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to koniecznie musicie zobaczyć, jak powstają suwnice.